I płyną wieki, choć nas oddziela dziś czas daleki od tamtych czasów, gdy w Betlejem Bóg między ludzi zstąpił na ziemię. Przecież my wiemy, to wszystko było, prawdziwie nam się to tam zdarzyło.
Bóg jako dziecko wszak się narodził, dał nam zbawienie, niebo otworzył. Wielka więc radość ogarnia serce i wdzięczność wielka, bo któż z nas więcej może coś siebie Bogu darować? Jakże za wszystko to podziękować? Niech więc to nasze tu przedstawienie będzie mu od nas zadziękczynienie.
Po takim wstępie z serca zapraszam, lecz jeszcze dodać tutaj należy, że czas jasełek nam się odświeżył. Scenariusz też jest tu tym dziwniejszy, że rzecz dotyczy czasów dzisiejszych.
Rodzi się przeklęta.
Słusznie, Boruto, czas to przeklęty, bo nawet zbrodniarz robi się święty. Czas gdy Wigilia, śpiewy, opłatek, łagodzą wszelkie myśli rogate.
Będą przebaczać, składać życzenia, ble, aż mnie wzdrygnęło od obrzydzenia. Co gorsze, wielu się nawróci, wnet do spowiedzi przyjmą komunię, a my znów wyjdziemy na durni.
Jak o tym myślę, to szlag mnie trafi. Trzeba coś zrobić, pomyślmy, może zwiedzie się człowiek. Nie będziemy siedzieć działać, to trzeba. Kontrowersywę zrobimy dla nieba.
Lecz cóż my zrobimy o Lucyferze, wszak ta moc Boża, nie wiem, ja szczerze.
Trudno, Boruto, więc radźmy sami, jak se poradzić z tymi świętami.
No, ja tam nie wiem o Lucyferze, lecz jeśli pytasz, to mówię szczerze. Ja bym z tych świąt zrobił bajeczkę, dużo nie trzeba, tylko troszeczkę. Mówić rodzicom, że to dla dzieci paczki, prezenty, choinka świeci. Dzieciom, że ważne tylko prezenty. I wnet zapomną, że czas to święty.
Brawo, Boruto, pomysł genialny. Mieszamy świętość w zwyczajnym błocie. Niechaj się śpieszą, niech denerwują. Niechaj w promocjach wszystko okupują. Niech pieniędzy góry wydają. Że to są święta, niech se wmawiają.
Dzieciom będziemy szeptać, by chciały więcej niźli potrzebowali. Jak nie dostaną nowej komóry, laptopa, Barbie lub innej bzdury, będzie złość, nienawiść, po niebo lament, a nam dopiero to świętowanie.
Widzisz, Boruto, i plan nasz gotów. Do dzieła ruszaj piekła zastępy. Nie będzie dzień ten więcej już święty.
Wnet w całym piekle wszystko zawrzało, tysiące diabłów wylatywało, by nam na ziemi zniszczyć święta, by to co ważne w nich nie pamiętać. Tymczasem w niebie przygotowania, radosny nastrój oczekiwania. Wszyscy weseli i uśmiechnięci, nikt nie przypuszcza, co piekło święci.
Strach myśleć, co by też było, gdyby biały, puszystej bieli świat, bieli ty, bieli anieli, śnieg z nieba na ziemi spadł. Biały słon, cały sad biały, puszystej bieli świat, bieli ty, bieli anieli, śnieg z nieba na ziemi spadł. Biały, biały śnieg doprowadzi mnie, statki, kołnierz, patki, całkiem sad. Biały, biały śnieg, biały cały świat, z nieba, z nieba śnieg na ziemię.
Cześć, Rafaelko! Wszystko gotowe. Anioły jeszcze się uwijają, nawrócić grzesznych wciąż się starają. Adwent się kończy, czas czyścić duszę. Dobrze im idzie, przyznać muszę. Tu komuś szepną, nawróć się bracie, kiedy się wreszcie wyspowiadacie. Innym poradzą, aby w te święta każdy o biednych także pamiętał. Godzą sąsiadów, was nie łagodzą. Wszystko w sercach się zrodził.
Świetna robota! Wszak o to chodzi, bo Bóg, by Bóg naprawdę wśród nich się zrodził. Przyznać ci muszę, kocham te święta. Byliśmy wtedy w szopce, pamiętasz?
Czy ja pamiętam? Stara, żartujesz! Ja te chwile aż dotąd czuję. To najpiękniejsze moje. No ale popatrz, wszystko się zmienia.
No kurczę, szczerze, jak zobaczyłem tę szopę, to aż się przestraszyłem. Myślę, ruina, mega rozwałka, a jeszcze zimno jakby w Suwałkach. Żeśmy się wtedy nacharowali, lecz wszystko żeśmy przygotowali. A to pamiętasz, jak święty Józef na tych tyśniaków wtedy się wkurzył, co dla Maryi miejsca nie dali? Jednemu to chciał lasko przywalić. Ledwośmy go wtedy powstrzymali.
Bo też miał powód. Nasz dobry Boże, sam już myślałem, że mu przyłożę. Tak śmiał się odezwać do Maryi. Ech, szkoda, żeśmy nie pozwolili.
A jak królo, królowie zmylili drogę, latam, ja szukam, znaleźć nie mogę. A oni zamiast do szopu, do zamku poszli Heroda. Ależ się wtedy przestraszyłem.
A ci pasterze, co Gabriel budził, Jezu, jak on wystraszył tych ludzi. Chyba z godzinę żeśmy stracili, zanim się w końcu uspokoili.
A to pamiętasz, jak nam Gabriel?
No ale właśnie, poczekaj chwilkę. Gdzie on się właściwie podziewa? Tyle go nie ma. Wprost nie do wiary.
Coś tam mi mówił, że sprawdzić leci, czy aniołkowie pilnują dzieci. Potem miał sprawdzić wywiadu raport. E, on to lata, lata i lata. Wprost nie do wiary.
Ja to, jak w skrzydłach zmęczenie czuję, to dwa Red Bulle se aplikuję. Cóż on, archanioł, służba i władza, lecz między nami trochę przesadza. Co się stać może tuż przed świętami? Ot, powspominałby trochę z nami.
O wilku mowa, leci Gabriel, ale nasuwa będzie za chwilę.
Ty, coś się chyba zdarzyło złego. Lećmy do niego. Gaba, czekaj, co się zdarzyło?
Aniołki, zaraz wszystko wam powiem, lecz wieść przekażę najpierw przed Bogiem. Oj, będzie biada, oj, będzie trwoga. Zaraz wam mówię, najpierw do Boga.
Stary, ja raz widziałem taką twarz jego. To było, kiedy zdradził Lucyfer.
Jestem, już jestem, już wszystko mówię. Słuchajcie, wiecie, porządek lubię, więc myślę, sprawdzę, czy gwiazda świeci, jak się do świąt szykują dzieci. I wiecie, kurde, jak popatrzyłem, to się cały aż przeraziłem. Każdy z dzieciaków myśli o świętach, jak o komórkach, kompach, prezentach, lecz nikt o Bogu z nich nie pamięta. Tak jakby Pan Bóg nic im nie znaczył.
Wszystkie dzieciaki?
Nie no, nie wszystkie, lecz straszna większość. Czytam i myślę, serce mi pęknie.
Przecież ty serca nie masz w ogóle.
Ej, się nie czepiaj, mówię co czułem. Czytam raporty jeden za drugim i myślę, stało się coś wśród ludzi. To niemożliwe, by takie dzieci nagle zaczęły same tak grzeszyć. I to tak wszędzie, miasto czy wieś, więc poleciałem do C B S. A stamtąd to już te pędy gnał coś w skrzydłach do C B A. Anioły zgroza, tam stos raportów o wszechobecnych działaniach czortów. Pytam anioła więc dyżurnego, czemu nie mówił, że jest coś złego. A on mi na to, że nie chciał straszyć, bo przecież prawie święta za pasem. Natychmiast więc go zdegradowałem i do sprzątania nieba wysłałem. Lecz co się stało, to już się stało.
Aniołki, więc czego mało czasu już zostało?
Pan Bóg już całe niebo obudził. Czerwony alarm, ratujmy ludzi.
Całe więc nasze anielskie plemię leci ratować ludzi na ziemię.
Aniołki, czego my jeszcze tu gadamy? No szkoda czasu, zasuwamy!
Kurczę, jak kiedyś, razem na złego. Jeden za wszystkich.
Wszyscy za jednego!
Cicha noc nad Palestyną, umęczona ziemia śpi. Lasy, góry i doliny skryły się w tumanach mgły. Skryły się w tumanach mgły.
Mam ja cię tu nieźle podszkolić, więc nawet agresję w tobie wyzwolę. Choć jesteś młody, masz złą opinię, nie pijesz, nie kniesz, uczysz się pilnie. Lucyfer prosił, bym cię pilnował, do bycia diabła cię przygotował.
Ale ja przecież nic nie zrobiłem.
O tym mówiłem!
Ale ja się staram, o co wam chodzi?
Starasz, nie starasz, walnąć nie szkodzi. Jeszcze raz mówię, przecież wiesz, że ja tego nie lubię. Jeszcze cię inne diabły zobaczą, a teraz ruchy, robota czeka. Zaraz będziemy kusić człowieka.
A czy koniecznie razem iść muszę?
Nie no, ja tego diabła uduszę. Skąd nam się wzięła taka pokraka? Już rozkaz, kusisz tego chłopaka.
Czesiu, Angeliko, dzieci, niedługo tata już wróci. Miał jeszcze parę rzeczy dokupić. Sprzątnijcie prędko pokoje swoje. Piorunem, jak się we dwoje za to weźmiecie, pomóżcie sobie.
Ej, powiedz, ani mi to w głowie. Znów za niego będziesz sprzątała? Niech sam sprząta, nie daj się dłużej wykorzystywać, nie jesteś tu służącą chyba.
Ani mi to w głowie, niech raz on sprząta, nie jestem tutaj żadna służąca.
Kochanie, czemu mówisz tak brzydko? No dzieci, proszę, sprzątnijcie szybko.
Powiedz, że nie chcesz, że źle się czujesz.
Nie chcę, nie będę, źle się dziś czuję.
No dalej, teraz nie, że on odpyskuje.
Yy, czy byłbyś nie zechciał?
Hej, kim ty jesteś i skąd się tu wziąłeś? Wybacz, że przestraszyłem. Sam przecież wpierw się nie przedstawiłem. Dzień dobry, nazywam się Czesio.
Dzień dobry, Czesiu. Jestem diabełek.
Co ty wyprawiasz, że ci się w mózgu poprzestawiało? Zamiast ty go kusić, ty się przedstawiasz? Masz go do złego namawiać zaraz.
Nie, ja nie umiem. I to jest wstrętne.
Zaraz ze złości ja chyba pęknę.
Kurczę, znów włączył się pokusy czujnik. Znowu grasuje diabeł rozbójnik. Anieli, halo, jest któryś wolny? Wszyscy w terenie, no tak, stan wojny. Kurczę, nie mogę wszak zejść z dyżuru. Może jest choć ktoś z naszego chóru? Słuchajcie, znowu są zagrożeni. Znowu jest sygnał pokusy z ziemi. Nikogo nie ma, ja tylko jestem.
Jak trzeba, to pójdę.
Przestraszysz dziecko.
Już nie przesadzaj, że go przestraszę. W końcu i tak go kiedyś zobaczę. Jak brak kadrowy, chętnie pomogę. Jak nie... No widzisz, mam długi przed Panem Bogiem, więc teraz wykazać się muszę.
No dobra, tutaj Jezus, Maryja, tylko ty tam ich nie pozabijaj. Jak tylko jakiś anioł przyleci, poślę go zaraz tobie z odsieczą. Boże, jak mi się za to dostanie. Panie, dlaczego na mojej zmianie?
Aniele, czekaj! Co ty zrobiłeś? Zdurniałeś? Śmierć nam na nich nasłałeś?
Ach, Mikołaju, wyjścia nie miałam. Aniołów nie ma, to ją posłałam.
Trzeba ją było zostawić tutaj, samemu lecieć. Oj, głupiaś, głupiaś. Śmierć nawet nam pomóc chce szczerze, ale że da radę diabłu nie wierzę. A jak zobaczy, że jej nie idzie, wkurzy się strasznie. Pamiętasz Blidę?
Na rany boskie, co ja zrobiłam? Matko Najświętsza, już ich zabiłam.
Słuchaj, ja lecę ich tam ratować. Nie rycz, lecz archaniołów mi sprowadź.
Rozkaz, więc ruszaj. Będą za chwilę. Sprowadzę ja ich choćby ścile.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przykaz świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Nie sprzątasz, gotujesz, kiedy ci ktoś za to podziękuje?
Czego tak stoisz? Czego go straszysz? Powiem ja ojcu, jeszcze zobaczysz. Chyba ja mówię, możesz mi pomóc. Sama mam ciągle tyrać w tym domu?
Odgryź się, odgryź, nie bądź taka.
Ja nie pomagam, ja nic nie robię, nieprawda, kłamstwo, wypraszam sobie.
Czego się gapisz, już kuś małego, niechaj, że powie matce coś złego.
Nie, dość, nie będę już kusił. Chodź tu, Czesiu. Nie smuć się już. To nie jego wina. To przecież diabeł, podła gadzina.
A więc tyś taki, to jawna zdrada. Zatłukę w piekle je tego gada. Sam se poradzę, drzyj się, ma się wstydzić.
To tak się zwracasz do matki swojej, a więc nie będzie komórki nowej. Dopóki będziesz miała bałagan, nigdzie nie wyjdziesz, totalny szlaban.
Tak? No to dobrze, to zobaczymy. Mogę tu siedzieć choćby pół zimy.
Kocham to robić, to właśnie święta. Nikt o Bogu tu nie pamięta.
Czemu to robią? Będą się bili? Oni się tak nigdy nie kłócili.
Toś to diabeł, gadzina podła. Ale kto to? Ktoś nadchodzi. Na Lucyfera, to śmierć tu wchodzi.
Jo jestem, jestem. A, to Boruta. Oj, atmosfera nieźle już struta.
Czegoś tu przylazła, wie, w niebie się nudzisz?
Przylazł i wszystkich skłócił, i na mnie nakrzyczał, jego przewrócił.
Widzisz nas, mały? Cóż, dobry Boże, czasem nas dziecko zobaczyć może. Nie bój się, krzywdy więcej nie zrobi. Teraz się odwróć.
Co chcecie zrobić?
Cóż, przyjacielu, nic szczególnego. Trochę skropimy cię tu, kolego. Woda święcona, wyobraź sobie, no przecież krzywdy nie zrobi tobie.
Nie, ja nie chcę już złego, ja się wyrzekam piekła całego, ja Lucyferem gardzę bez kitu.
Dobra, do gęby nie znoszę krzyku.
Cóż, trzeba nam chyba kropnąć i tego.
Nie, on nie zrobił tutaj nic złego. On mnie pocieszał i mamę bronił.
Bracie, więc zostań anielskim duchem.
Ja?
Trudny wiek hormonalny. Powód to do kłótni zbyt banalny.
Słuchaj, dziewczynko, przestań się wkurzać. Pogódź się z mamą i powiedz przepraszam.
Mamo, przepraszam za to, co było. Wybacz, coś we mnie chyba wstąpiło. No nie płacz, proszę, przestań się smucić, ja sprzątnę wszystko.
Wyniosę śmieci.
Pomogę w kuchni. Kochane dzieci!
Co, kochani, możemy lecieć. Wszystko już chyba dobrze na świecie. Zewsząd dochodzą dobre raporty, żeśmy przegnali piekielne czorty. Pokój zagości już w każdym domu i ludzie znowu myślą o Bogu.
Zewsząd anieli diabłów przegnali, o Bogu wszystkim przypominali.
I się udało, mimo prezentów, choinek, to były święta i każdy człowiek przypomniał sobie, że to Zbawiciel tam leży w żłobie.
I każdy to choć przez chwilę poczuł, że Pan Bóg w jego życie też wkroczył, by przebaczenie dać mu i miłość, i wielu życie odtąd zmienił.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątką. Hej, kolenda, kolenda. Cóż to za
Musi być paniątko, hej kolenda, kolenda. Ten Jezus malutki to dzieciątko krasne. Ten Jezus malutki to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej kolenda, kolenda. Panie dyrektorze, nauczyciele, pracownicy szkoły, koledzy i koleżanki. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności, pięknej choinki, wielu prezentów oraz magicznej atmosfery. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku. Ten Jezus malutki to dzieciątko krasne. Ten Jezus malutki to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie.